Słuchajcie, powiem tak, jeśli chodzi o moją waleczkę na wstępie, co mogę powiedzieć, że wiele ludzi z tego co czytam nie wierzy we mnie aktualnie, no bo wszyscy widzieli, on melanżuje, on ma za mało na przygotowania, Polak ciężko trenuje, tak, Polak trenuje już od początku tego roku, czyli do walki będzie trenował aż 9 miesięcy, wow, jakim cudem ja mam to nadrobić w raptem 2-3 miesiące, wiecie o co chodzi, no aktualnie mam 2 miesiące, ale jeszcze trenowałem około 2 tygodnie przed. Czy jest w ogóle możliwość, żebym ja to nadrobił? Słuchajcie, w mojej karierze, nie wiem czy tak to można nazwać, nastąpił w pewnym momencie przełom. Przełom nastąpił przed walką poprzednią z Polakiem, a w zasadzie po walce. W zasadzie to po walce przełom nastąpił. Co to znaczy ten przełom? Ja zrozumiałem, o co w tym sporcie chodzi. Jak wiecie, Malczyński, Bystrzak, nie miałem żadnego doświadczenia w MMA, nie ćwiczyłem do tych walk, wydawało mi się, że jestem na tyle mocnym pajacem, że ich tam kurwa rozpierdolę, tak? Więc mówiłem, nie ćwiczę, melanżowałem, wychodziłem, raz się udało, raz się nie udało. Do Polaczka było trenowane, ale musiałem zbić bardzo nisko wagę, teraz tą wagę mam już wyżej. I po Polaku stała się tak jakby przełom w mojej karierze. I co to znaczy przełom? Zrozumiałem, na czym polega MMA. I wydaje mi się, że zrozumienie MMA jakby niesamowicie wpłynie na tą walkę. Nie chcę wam wprost wytłumaczyć, to znaczy, że na przykład niepompowanie się na siłowni, na czym polegał ten przełom. Uważam, że zrozumienie tego MMA było coś takiego, że na przykład ja jak waliłem, to musiałem jebnąć z całej siły. Musiałem uderzyć tak, żebym sobie kurwa rękę złamał. Wiecie o co chodzi? Musiałem, wszystko robiłem źle, bo nie miałem doświadczenia. Teraz liznąłem tego doświadczenia i wydaje mi się, że to doświadczenie sprawiło, że jak na freak fighty jestem dość kompletnym zawodnikiem i nieźle całkiem radzę sobie w stójce i w parterze, jak na tak krótki staż treningowy. I to wszystko, tą całą esencję zobaczycie dopiero w walce. Ja wam gwarantuję, że najbardziej zaskoczoną osobą nie będziecie wy. Najbardziej zaskoczoną osobą będzie sam Adrian. Ja jestem święcie przekonany, że on myśli, że wygra i on się totalnie nie spodziewa tego, co zobaczy za 2 miesiące. Ja tym razem zamierzam wyjść do walki z szacunkiem. Nawet z szacunkiem do tego chama przebrzydłego, ale nie z szacunkiem, że go będę totalnie szanował na każdej płaszczyźnie, tylko ja nie chcę za dużo mówić. Bo wiecie, jest taka jakby coś tam, niektórzy muszą zobaczyć, żeby uwierzyli. I mi jest na rękę, że ci wszyscy hejterzy mówią, o, nie ma szans z Polakiem i tak dalej. Jakbym nie miał szans, to bym nie wychodził do tej walki, bo niektórzy myślą, że ja wychodzę po pieniądze. Absolutnie nie, stary, absolutnie nie. Uwierz mi, że to nie jest jakaś, nie wiem, aż jak astronomiczna kwota. Dla mnie mój honor jest 100 razy ważniejszy niż te pieniądze, no bo jeśli wyjdę i powiedzmy przegram, to uwierz mi, że lepiej bym finansowo stał, gdybym nie wychodził i nie przegrał, więc absolutnie nie wychodzę po żadne pieniążki. Wychodzę tylko i wyłącznie po to, żeby wygrać. No i żeby rozwiązać ten konflikt, żeby wyłonić w końcu, który z nas jest lepszy tak naprawdę. 9 minut to jest na serio długi Dużo czasu, 9 minut to jest dużo czasu. No i myślę, że najbardziej zaskoczony będzie sam Polak. Dlaczego? Uważam, że w ringu zdziwi się, że zderzy się z rzeczywistością. Zobaczy zupełnie inną wersję Ferrariego niż w poprzedniej walce. No i co jest piękniejsze, niby to są głupie 3 kg, ale ja do 77 zejdę, a do 7,4 już nie byłbym w stanie zejść. No chyba, żebym wziął środki na odwodnienie i nie piłbym 2 dni wody i nie jadł tydzień już praktycznie w ogóle jedzenia. A na szczęście, bo to są te ostatnie 3 kilo, one są najtrudniejsze do zbicia, bo mój organizm schodzi poniżej genetycznego limitu. A teraz nie będę musiał czegoś takiego robić i uważam, że to jest w tym wszystkim najpiękniejsze i zamierzam zrobić.
Adixon. 5 złotych. Rozjebiesz tego Adriana Polaka w jednej rundzie, wierzę w ciebie, pozdrowisz.
A co jest najśmieszniejsze, dziękuję bardzo Adixon, dziękuję bardzo za piąteczkę, doceniam mordziaty. Co jest najśmieszniejsze, że ja znam jego plan. Znam jego plan, nie znam jego planu od A do Z, ale ja wiem, co to jest za niespodzianka.